Cześć, ja jestem Albert, witam Was na moim kanale. Tak jak w poprzednim odcinku zapowiadałem, że w tym nagram i pokażę Wam, ile potrzeba danej kryptowaluty wykopać, żeby była ona zaliczona i potwierdzona, po to, żeby można było ją przelać potem na nasz portfel. Czyli na przykład <clears throat> jeżeli mamy Monero, to Monero potrzebujemy 0.005. Tutaj musi być nakopane w tych niepotwierdzonych, żeby się potwierdziło i przeszło nam tutaj na konto. Dalej. Jeżeli chodzi o Bitcoina, moją ulubioną kryptowalutę tutaj na MinerGate, ponieważ się szybko kopie, jak już widzicie, zresztą nakopałem tam 400, nie przykładałem się też za mocno, ale mam tam na portfelu w sumie 500, bo jeszcze nakopałem na innym koncie i tak dalej, i tak dalej. Czyli Bitcoina potrzebujemy 20, żeby się potwierdziło i przeszło nam nasz tutaj balans konta. I lecimy dalej. Aeon Coin. Tego potrzebujemy też, tak samo jak Monero, 0.005, żeby można było go przelać na nasz portfel. I kolejne to jest Ethereum, ETH. Tego, tutaj już trochę więcej zer. Tego potrzebujemy 0.000001 ETH, żeby można było przelać i żeby było potwierdzone, to ja tutaj akurat mam 0 raz, 2, 3, 4, 5, 5 zer po przecinku i jedynka, żeby było potwierdzone i pokazywało się na naszym portfelu. W sumie, tylko że i tak minimum do wypłaty chyba jest tutaj wyższe, to Wam pokażę ewentualnie jeszcze w kolejnym odcinku, jakie jest minimum do wypłaty, które musicie uzyskać do tego, żeby przelać te pieniądze na portfel lub po prostu giełdę BitBay na przykład. Lecimy dalej. Dashcoin, DSH i tego potrzebujemy 0.1. 0.1 Dashcoina, nie wiem, jak to dosłownie, dokładnie Wam nazwać. Potrzebujemy 0.1, żebyśmy mogli go przelać na giełdę albo na po prostu portfel.
Dalej. Phantom Coin. Phantom Coin. Mamy po prostu literkę F. Nie, to będzie to FCN. Phantom Coin. I tego potrzebujemy jeden. Jeden Phantom Coin, żeby był potwierdzony i znalazł się na naszym koncie tutaj MinerGate'owym, że tak pozwolę sobie nazwać. Dalej mamy Quasar Coin i tego potrzebujemy również jeden, czyli potrzebujemy jeden Quasar Coin, żeby został potwierdzony i przelany na nasze konto. Dalej Digital Note XDN i tego potrzebujemy także jeden, czyli jeden XDN Digital Note jest potrzebny do tego, żeby został przelany na nasze konto, portfel, giełdę i tak dalej. Moneta Verde. Tutaj moneta Verde. Chwila, jak to się będzie nazywało? Tutaj w skrócie. A możliwe, że tutaj tego nie. Nie, to będzie MCN. Dobra. I tego potrzebujemy też jeden. Jedna moneta Verde i wtedy nam przelewa na nasze konto. Infinium 8. Gdzie my to mamy? Jest tutaj, dobra. Tego potrzebujemy 10 coinów, 10 tych Infinium 8, Infinium 8, 10 coinów potrzebujemy, 10 jednostek tej kryptowaluty, żeby pojawiła się tutaj na naszym koncie. Bitcoina potrzebujemy o dziwo 0.0001, żeby nam się tutaj pojawiło, czyli 3 zera po przecinku. Tutaj mamy dalej Zcasha. Zcasha potrzebujemy 0.001, żeby nam się pojawiło. Dalej Ethereum Classic ETC. Tego potrzebujemy, uwaga, 0,1, 2, 3, 4, 5, 0 i jedynka, żeby pojawiło się na naszym koncie. Litecoin.
Tego potrzebujemy 0,0001, czyli 3 zera po przecinku i jedynka i przelewa nam się na nasze konto. I to tyle, jeżeli chodzi o wartości, które są potrzebne do przelania, do potwierdzenia naszych wykopanych kryptowalut. Jeżeli ten filmik komuś pomógł, spodobał się bądź nie, piszcie też w komentarzach. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobał, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół. Odwiedźcie też moją stronę, myślę, że niedługo pojawi się też tam, pojawi się na dniach całe dokładnie opisana jakaś tam prosta tabelka zrobię, żeby było wszystko czytelne. Myślę, że Wam się to przyda, bo jest to dość ciekawa informacja, bo często się właśnie tam gdzieś pytacie, ile potrzeba do tego, bo kopiecie, kopiecie i się okazuje, że jeszcze tego nie, że się nie nakopało i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. Na tą chwilę dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hej.